Jeszcze raz serdecznie gratuluję, trzymamy kciuki i mam nadzieję, że sukcesy przyjdą.
Ja jechałem tam jako po prostu każdy inny zawodnik, chciałem pokazać się z jak najlepszej strony. Nie myślałem generalnie o medalu, ja myślałem o pierwszej wygranej walce, później po pierwszej wygranej myślałem o drugiej walce. No i tak z walki na walkę po prostu myślę o tych walkach. Nie można wcześniej myśleć o medalu, bo tak naprawdę człowiek czy zawodnik może się spalić i może nic nie wyjść. Wyszło jak wyszło, jestem zadowolony. Medal olimpijski jest, bo od 16 lat nie było tego medalu w naszych klasycznych zapasach. Także myślę, że ja i grono tutaj trenerów i szkoleniowców są naprawdę zadowoleni, zachwyceni. Mamy się czym chwalić, no i co? Ciągniemy młodzież do sportu, a sam ja trenuję dalej i myślę, że do Rio spokojnie jeszcze będę trenował w jakiś sposób, może i nawet lepszy medal będę zdobywał.
Jakie to jest uczucie być jednym z tych 10 medalistów?
No super, no zawodników było ponad 200, 10 medali, ja jestem jedną osobą, z którą zrobiła medal. No jest to, tak jak widać, zaszczyt i honor też dla samego siebie.
Walka o finał ta z Egipcjaninem była rzeczywiście trudna.
No była trudna, jest to bardzo dobry zawodnik, wiadomo, były mistrz olimpijski, jeszcze z kategorii wyżej, no jest to, można powiedzieć, stary wyjadacz, no. Nie wiem, błędu może żadnego mojego takiego nie było, no. Pokazał swoją, mamy 1-1 w walkach, ja wcześniej z nim wygrałem, pokazał po prostu może swoją tą mniejszą taką, może przewagę pokazał, no i wygrał ze mną. Nie załamałem się, walczyłem do końca, także no i wywalczyłem to, co miałem, zrobiłem to, co miałem zrobić.
Jak świętował pan zdobycie medalu?
A delikatnie, generalnie z moimi przyjaciółmi, którzy przylecieli specjalnie z Wrocławia do mnie, zostali 3 dni dłużej po igrzyskach, także z nimi spędzałem każdą wolną chwilę i w delikatny sposób sobie świętowaliśmy.
Mhm. A jak ocenia pan samą organizację igrzysk?
Myślę, że wszystko było na najwyższym poziomie i dopięte na ostatni guzik.
No Chińczycy się wczoraj rozwodzili na tym, że nie wszystko było dopięte.
Generalnie mi nic nie brakowało. To, co chciałem, to miałem, w jakiś sposób sobie dawałem radę. Nie byłem wcześniej na Igrzyskach Olimpijskich, także nie mogę powiedzieć, gdzie było lepiej i czy ten. Byłem tutaj w Londynie, mi się zdaje, że wszystko było dobrze zorganizowane.
Męczące są te ostatnie dni.
Bardzo męczące. Tylko można powiedzieć, że tą noc teraz w domu przespałem te pełne 8 godzin, a generalnie praktycznie byłem bez snu wraz z podróżą, z ceremonią zamknięcia, także jest to naprawdę bardzo wyczerpujące.
A taka popularność już daje się we znaki, czy jeszcze nie?
No, coś tam daje, no ludzie już nawet, no daje, no sami wiecie, no medalista, kamery, telewizja, prasa, także człowiek staje się w jakiś sposób już rozpoznawalny nawet na ulicach.
A właśnie podchodzą ludzie, gratulują, czy jeszcze nie było okazji?
Podchodzą, nawet jak już tam po Londynie chodziłem i Polacy gdzieś po prostu widzieli mnie i tu już z daleka krzyczeli, że to ja, zapaśnik medalista, ogólnie chcieli zdjęcia sobie robić czy brać autografy, także daje to znać, słychać o tym.
To duma też rozpiera zapewne.
Z jednej strony tak, a z drugiej strony no jest to, tak jak mówię, troszeczkę męczące, ale no jest to fajne, że mogę być kimś takim.